Konflikty, spory, problemy. Wszędzie tam, gdzie wymaga to interwencji dziennikarskiej, jesteśmy również i my. To jest pierwsze wydanie programu Misja Interwencja w T V P trzy Katowice. A dzisiaj, szanowni państwo, w programie jesteśmy w dzielnicy Brynów w Katowicach. Tutaj bowiem spór toczy deweloper z mieszkańcem. Jedni i drudzy roszczą sobie prawa do fragmentu działki, zarówno pan Andrzej, który był tutaj z dziada pradziada, jak i również firma, która chce tutaj wybudować domki. Kto ma rację w tym sporze? Będziemy o to pytać zarówno jedną, jak i drugą stronę, jak i również mieszkańców, którzy włączyli się w tenże protest. To jest program Misja Interwencja. Mariusz Studzienny. Zapraszam. A z nami są goście, przedstawiciele jednej i drugiej strony, zarówno przedstawiciele pana Andrzeja, jego adwokaci i radcy prawni, jak i również przedstawiciele firmy, która tutaj za płotem właśnie chce przeprowadzić swoją inwestycję. Tak jak wspomnieliśmy, w tym sporze również wystąpi Urząd Miasta, który wydał w tym temacie swój komunikat, jak i również sąd, bowiem także taka decyzja ze strony sądu, ze strony sądu pierwsza zapadła. Jak to wyglądało? Byliśmy tutaj na miejscu z naszą kamerą reporterską. Zobaczmy już teraz.
Jeden z ostatnich katowickich rolników, rodzina Andrzeja Szczogiela, prowadzi gospodarstwo od trzech pokoleń. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku miasto przekazało rodzinie ten teren w formie rekompensaty za odebranie ziemi pod piotrowicką fabrykę maszyn.
Z racji tego, że tamten teren przewyższa wartością ten otrzymany tutaj, dostał rekompensatę w formie dodatkowego gruntu.
To sporny teren pomiędzy inwestycją mieszkaniową dewelopera a posesją i plantacją rolnika. Inwestor zdemontował ogrodzenie i postawił swoje. Usunął też przedmioty należące do plantatora na jego koszt.
Czuję się w tym momencie zaatakowany z, ze strony ochroniarzy i, i, <clears throat> i firmy Holdimex, która no w tak brutalny sposób tutaj weszła na ten, na ten teren.
Sąd chciał dokonać oględzin tego terenu, żeby wydać wyrok, tak, do kogo to należy y, ta sporna działka. Co więcej, wczoraj ten sam sąd Dowiedziawszy się, że mm, dzieją się takie rzeczy, wydał postanowienie o zabezpieczeniu, żeby deweloper nie wykonywał żadnych czynności na tej, na tej spornej nieruchomości.
Przedstawiciel inwestora odpowiada, że to on czuje się zaatakowany przez pana Andrzeja i zamierza do prokuratury złożyć doniesienie o możliwości popełnienia przestępstwa.
W sprawie nie było żadnego przejęcia, ponieważ ten teren nieprzerwanie od ponad trzydziestu lat był w posiadaniu spółki Holdimex. Więc spółka Holdimex na swoim terenie, za który opłaca podatki, który jest w jej użytkowaniu, może wykonywać wszelkie prace, w związku z którymi posiada stosowne e, zezwolenia.
W sprawie stanowisko przyjął też Urząd Miasta, który wydał zgodę na budowę i na wycinkę drzew.
Absolutnie nie jesteśmy za tym, aby rozwiązywać takie spory w sposób siłowy. To jest niezgodne z tymi przyjętymi zasadami współżycia społecznego. W związku z tym przygotowujemy właśnie do firmy Holdimex pismo z prośbą o to, aby jednak w cywilizowany sposób prowadzić takie rozmowy.
Zgodę na budowę bloków w tym miejscu Holdimex uzyskał dwa lata temu.
No niestety y, państwo Szczogiel nie uregulowali y, kwestii y, własności i dopiero dwa y, lata temu rozpoczął się proces o zasiedzenie tej, tej spornej nieruchomości.
Plantator borówek i deweloper spotkają się w katowickim sądzie czwartego października.
Tu pierwsze pytanie, które oczywiście rodzi się, kto jest tak naprawdę właścicielem tego terenu, bowiem odpowiedź na to pytanie pewnie dałaby nam odpowiedzi na kolejne. Może i te losy potoczyłyby się tej działki zupełnie inaczej. Z nami są przedstawiciele mm, pana Andrzeja, pan Bartosz Halejak, radca prawny, pełnomocnik Andrzeja Szczogiela i również pan Arkadiusz Gawron, także prawnik i pełnomocnik. Panowie, dlaczego przekonanie, że ta działka należy właśnie do pana Andrzeja?
<clears throat> Ta działka, jak było pokazane w reportażu, od kilku pokoleń należy do rodziny państwa Szczogiel. Oczywiście szanowny pan mecenas, dewelopera firmy Holdimex może powiedzieć, że tak nie było. Może pokazywać zdjęcia, może mówić, że było tak jak teraz, czyli pustynia, ale prawda jest taka, że co mieszkańcy mogą potwierdzić, przecież tutaj mieszkają od trzydziestu lat, że ta działka była kompleksem, gdzie państwo Szczogiel prowadzą gospodarstwo rolne od kilku pokoleń.
To dlaczego te formalności nie zostały załatwione tak, jak powinny być załatwione?
Są załatwiane.
Mhm.
Państw, państwo Szczogiel są osobami skromnymi. To są prości ludzie, którzy y, żyją z uprawy roli.
Nie muszą znać się na prawie.
Oczywiście, że tak. Na prawie zna się, y, wiadomo, deweloper i chciał wykorzystać tą sytuację i y, Wymusić na państwu Szczogiel odstąpienia tego terenu, który, jak, jak powiadam, był od trzech pokoleń w rodzinie państwa Szczogiel, że
Pan Paweł Matyja jest z nami, pełnomocnik właśnie firmy dewelopera. Dlaczego państwo chcieli wymusić, tak jak słyszeliśmy tutaj, odstąpienie od tego terenu?
Szanowni Państwo, spółka Holdimex nie musi niczego wymuszać, bo ten teren od ponad trzydziestu lat jest jej wyłącznym posiadaniu i tylko spółka Holdimex odprowadza za ten teren podatki. Pan Andrzej Szczogiel nigdy na tym terenie niczego nie uprawiał, ani borówek, ani żadnych innych upraw. A ta cała sprawa sądowa to jest wyłącznie próba zablokowania niechcianej z punktu widzenia pana Andrzeja Szczogiela inwestycji w postaci budynków mieszkalnych. Proszę spojrzeć, mam przed sobą pismo pana Andrzeja Szczogiela kierowane do Urzędu Miasta w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Nie ma tu ani słowa o tym, że jakiekolwiek prace miałyby się toczyć na jego terenie, że on cokolwiek uprawia. Jedyne argumenty, jakie podnosi, to takie, że nie chciałby, aby w sąsiedztwie jego nieruchomości znajdowała się wysoka zabudowa.
To jaki jest tytuł prawny firmy Budimex, firmy waszej do tego, że jesteście pewni, przekonani, że to jest wasz teren, możecie robić tam to, co plan przestrzennego zagospodarowania wskazuje?
Umowa wieczystego użytkowania zawarta z gminą Katowice w dziewięćdziesiątym drugim roku. W ramach tej umowy zapewniono, zagwarantowano. Zachęcam do wizyty w siedzibie spółki, zachęcam do wizyty w sądzie, zapoznania się z aktami sprawy i ujrzenia na własne oczy, jakimi argumentami dysponuje pan Szczogiel. Żadnymi.
Są z nami przedstawiciele również firmy Holdimex, pani Danuta Huniak, pan Krzysztof Skrzypiec. Firma Holdimex ma tutaj swoje plany, jest przekonana o tym, że ta działka jest jej własnością i może robić to, co chce, oczywiście zgodnie z planem przestrzennego zagospodarowania.
Oczywiście, że tak. Prowadząc wcześniej prace przygotowawcze do projektu, czyli wytyczenia granic, wytyczenia punktów odwiertów, pan Szczogiel obecny na działce wręcz pokazywał granice swojej działki. W związku z tym jesteśmy ogromnie zaskoczeni, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku dostaliśmy wniosek o zasiedzenie. Nigdy pan Szczogiel nie, nie kwestionował swoich granic i własności nasze, i użytkowania wieczystego naszego terenu.
Są z nami również mieszkańcy. Czy mieszkańcy tutaj pana Andrzeja koja- kojarzą, czy kojarzą, jak ta sytuacja wyglądała na przestrzeni ostatnich lat?
Dzień dobry, Bogusław Lubieniecki, mieszkaniec Brynowa od pięćdziesiątego szóstego roku. Także wiem, co było przedtem, wiem, co było w międzyczasie i wiem, co jest teraz. I proszę Państwa, w ostatnią sobotę też byłem na spotkaniu zorganizowanym przez mieszkańców. Wyszedłem zdegustowany. Bardzo dużo jest nieścisłości, nieprawdy.
Pana zdaniem kto ma rację w tym sporze?
W tym sporze, to też mówiłem na tym spotkaniu, o tym sporze rozstrzygnie sąd.
Po prostu. A to mieszkańcy sądzą.
Na pod...
Z nami jest pani Anna, tutaj mieszkanka.
I dlatego, dlatego też trzeba zostawić tę sprawę do decyzji sądu i wówczas, wówczas wszelkie inne argumenty ekologiczne, takie, siakie, owakie, podnosić w stosunku do uznanego właściciela gruntu.
Mhm. Są z nami również mieszkańcy tutaj.
Dziękuję.
Dzień dobry, szanowni państwo. Czyli jak to wyglądało, kto w państwa opinii ma rację w tym sporze? Pani Aniu.
A ja nie jestem tutaj mieszkanką, za to y, pan przedmówca mówi o nieścisłościach, więc ja od razu prostuję. W K R S-ie jest napisane, że firma Holdimex powstała czternastego sierpnia dwa tysiące drugiego roku. Jakoś mi się trzydzieści lat nie składa. To pierwsze. Drugie. Żaden właściciel nie ma prawa robić, co mu się chce na jego działce. Ja mam maleńką działkę. Żeby ściąć jedno drzewo, czekałam kilka tygodni na zgodę i dostałam zgodę na wycięcie tego jednego drzewa, które zagrażał sąsiadowi od piętnastego października do końca lutego. Przepraszam, mówmy faktami i mówmy danymi, bo nieścisłości jest wiele. Ja się zgadzam z kolegą, że sąd, i nie chcemy tutaj wchodzić, ale opierajmy się na faktach i mówmy prawdę.
Drodzy mieszkańcy, kto jeszcze chce się wypowiedzieć w temacie tego sporu? Jaka jest wasza opinia? Kto może mieć tutaj rację? Jak to powinno wyglądać?
Michał Kubica, mieszkam na Brynowie od urodzenia praktycznie. Jako szesnastolatek mieszkam tutaj i kocham tą dzielnicę. Uważam, że pan Szczogiel jako dobry przedsiębiorca ma pełne prawo do, ma pełne prawo do tego terenu, ponieważ nawet przed tym, zanim wjechały tutaj koparki, znajdowały się tutaj magazyny pana Andrzeja. W tym momencie, w tym momencie cała plantacja stoi pod znakiem zapytania, gdyż pan Andrzej nie ma gdzie polać swojego sprzętu. Dziękuję.
Szanowni Państwo, co na to przedstawiciele firmy, która jest tutaj deweloperem, która zamierza budować tutaj osiedle. Z nami jest również pan Krzysztof Skrzypiec. Słyszeliśmy tutaj też argumentów mieszkańców, że firma powstała, no nie, on może być właścicielem od trzydziestu lat, bo powstała,
No nie, tu nastąpił jakiś błąd, także myślę, że to pomyłka. Na pewno się pani Danuta potwierdzi.
siedemnastego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku została podpisana umowa użytkowania wieczystego tego terenu.
czyli firma już istniała, tak?
Tak?
Być może jest błąd w K R S-ie, tak jak tutaj przedstawiciele e, mieszkańców nam powiedzieli.
Ja, ja chciałem się tylko odnieść do tego, co mecenas strony przeciwnej powiedział.
Mhm.
Ja osobiście kilkakrotnie spotykaliśmy się e, razem z prezesem firmy Holdimex, panem Andrzejem Szczogłem. Nigdy, nigdy nie kwestionował granic działki. Granica działek biegnie tutaj, jak jest ten płot postawiony. E, nigdy nie kwestionował samej powstania samej inwestycji. Jedyne, co mu przeszkadzało, to wygląd samych budynków, ich wysokość, odległość od granicy, ale myśmy wszystkich dopełnili formalności zgodnie z miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego.
A pan Andrzej nam zaczął blokować inwestycje.
No to sytuacja zaczyna wyglądać trochę inaczej. Jak to jest? Kwestionuje? Nie kwestionuje? Bardzo proszę radców prawnych, przedstawicieli pana Andrzeja.
Szanowny panie redaktorze, telewidzowie, no ja się nie zgadzam tutaj z wypowiedziami moich szanownych przedmówców. Ja byłem na tych negocjacjach i od samego początku, nawet niektóre były nagrywane, pan Szczogiel cały czas kwestionował własność, yy, czy użytkowanie wieczyste yy, terenu spornego. Przecież deweloper nie zrezygnowałby z tak cennej działki. On by nie prowadził rozmów, on by tu wjechał buldożerem. A co do wypowiedzi pana mecenasa, wspominał o tym, że państwo Szczogiel na tym spornym terenie nie prowadzili gospodarstwa rolnego. To dlaczego deweloper złożył wniosek o wyłączenie z produkcji rolnej tego terenu? Takie są fakty. I potwierdzą to mieszkańcy, tak, którzy tu mieszkają trzydzieści lat, że to był ogrodzony teren. Bo oczywiście nie mówimy o tym całym terenie. Mówimy o pewnym wycinku ogrodzonym przez dziadka pana Andrzeja Szczogiela.
Strona deweloperska, co na to? Pan Paweł?
Szanowni Państwo, z pewnym zażenowaniem wysłuchuję tych wypowiedzi, ponieważ mamy do czynienia z całą serią kłamstw, które nie powinny mieć miejsca i nie powinny padać z ust profesjonalnych pełnomocników. To tak po pierwsze. Pan Andrzej Szczogiel zwrócił się do prezesa spółki z prośbą o to, żeby móc składować na jego terenie drobne rzeczy. Dostał na to zgodę do czasu rozpoczęcia budowy. Potem, kiedy budowa ruszyła, został poinformowany o konieczności zabrania tych rzeczy pisemnie. Zignorował to wezwanie, a wiedział, że konsekwencją tego będzie usunięcie tych rzeczy na jego koszt. I szanowni Państwo, wyemitowaliście reportaż, w którym pan Andrzej Szczogiel mówi, że czuje się pokrzywdzony. Chciałbym zwrócić uwagę, że jest to kolejne kłamstwo, bo przedstawiciele Agencji Ochrony złożyli zawiadomienie do prokuratury w związku z zachowaniami samego pana Andrzeja Szczogiela. Szkoda, że go tu dzisiaj nie ma i nie może.
Co jest w tym zawiadomieniu?
Nie jest ono mi znane, jego treść, natomiast mam wiedzę, że zostało złożone. Z ustnych relacji, które do mnie dotarły, wynika, że pan Andrzej Szczogiel takim oto betonowym bloczkiem, jak ten, który utrzymuje to ogrodzenie, miał w ich kierunku rzucać, a oni poczuli, że ich zdrowie, być może i życie jest zagrożone. Więc teraz sprawę będzie musiała wyjaśnić prokuratura i tyle na temat siłowych rozwiązań na tym terenie, bo siłowych rozwiązań spółka Holdimex nigdy nie stosowała, nie stosuje i bardzo bym prosił wszystkich Państwa, którzy macie wątpliwości co do tego, kto działa w granicach prawa, kto ma jakie uprawnienia, żebyście odwiedzili spółkę, żebyście wybrali się do sądu, postępowanie jest jawne, z aktami można się zapoznać, a nie wpadali w zbiorową histerię tylko dlatego, że ktoś podniósł kłamliwe twierdzenia w przestrzeni publicznej.
Zarzut jest bardzo poważny w temacie tych bloczków. Jak jest faktycznie?
Na szczęście mamy nagranie, z którego widać, jak było, więc można rzucać słowa, ale które nie mają żadnego pokrycia w rzeczywistości. Bo ten film, przecież tu są kamery, jak można mówić, że takie zdarzenie miało miejsce? Ja rozumiem, że pan mecenas tego nie podpisał, tego zawiadomienia, nie wie, co jest w zawiadomieniu, no bo obejrzał ten film. Także no, my możemy złożyć zawiadomienie do prokuratury, ale my nie chcemy rozgłosu, my nie chcemy y, doprowadzać do zaognienia sytuacji.
I tu jest taki też apel ze strony Urzędu Miasta w Katowicach. Pytaliśmy o komentarz w tej sprawie, otrzymaliśmy maila dzisiaj w tym temacie. Posłuchajmy.
W nawiązaniu do ostatnich wydarzeń dotyczących sporu o grunt na Ptasim Osiedlu pomiędzy osobą prywatną a Holdimex spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, informujemy, że mowa jest o terenie, dla którego istnieje miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, a który w grudniu dziewięćdziesiątego drugiego roku został oddany w użytkowanie wieczyste. W oparciu o miejski plan zagospodarowania przestrzennego udzielono pozwolenia na budowę wyłącznie dla bezspornego fragmentu działki, które dotyczy budowy dwóch pięciokondygnacyjnych budynków. Zaznaczamy, że siłowa metoda załatwiania sporu przyjęta przez Holdimex spółka z o o jest sprzeczna z powszechnie przyjętymi zasadami współżycia społecznego. Wystosowaliśmy do Holdimex pismo, w którym zwróciliśmy się o rozwiązanie sporu bez użycia siły.
Z jednej strony mamy konflikt tutaj prawny, sąd rozstrzygnie go, zapewne ta rozprawa jest przewidziana na październik, ale z drugiej strony też wątek społeczny, bo mieszkańcy Brynowa i okolic tutaj protestowali i zapowiadają, że te protesty będą kontynuowane. Dlaczego?
Tak, jak najbardziej. Ja jako mieszkanka tego terenu w bezpośrednim sąsiedztwie planowanej i już trwającej inwestycji chciałabym jednoznacznie zaznaczyć, że my jako mieszkańcy występujemy jako pełnomocnicy tak naprawdę terenów zielonych, terenów, które w tej chwili są dewastowane i prawdopodobnie zagrożone są także tereny bezcennego źródła dopływu rzeki Kłodnica, które to znajduje się obecnie, obecnie na bardzo maleńkiej, wyznaczonej w tym roku działce o numerze jeden przez sto czterdzieści pięć. W naszej ocenie to dzia- ta działka jest zbyt mała, żeby ochronić, ochronić to źródło przed inwestycją, która ściśle otacza ten teren. To jest w naszej ocenie niedopuszczalne. My mamy bardzo nikłe szanse, żeby w ogóle zobaczyć, co dzieje się na tym terenie jako mieszkańcy. Ten teren jest ściśle ogrodzony. Nie wiemy, czy tam w trakcie tej barbarzyńskiej wycinki, bo my tutaj widzimy teraz piękne, piękne drzewa. Te drzewa zostały na tym terenie tylko dlatego, że okazało się, że gniazduje tam sójka. Czy,
Państwo w tej chwili widzą, pokazujemy akurat ten cały teren.
e, bardzo dobrze. E, także no tutaj chcielibyśmy e, przede wszystkim uzyskać Jasne, czytelne informacje, co dzieje się na tej inwestycji, czy tam faktycznie nie są zagrożone tereny krajobrazowe. I chcielibyśmy uzyskać...
No to zadajmy to pytanie w takim razie do strony deweloperskiej. Państwo sprawdzali, państwo analizowali, tu są obawy mieszkańców.
Szanowni Państwo, po raz kolejny zachęcam do tego, żeby najpierw zapoznać się z faktami, a potem przystępować do dyskusji. Proszę bardzo, pismo z roku jeszcze dziewięćdziesiątego trzeciego. Ciek wodny, który się znajduje na nieruchomości, nie jest e, źródłem rzeki Kłodnicy, więc po co o tej Kłodnicy w ogóle, e, po co ją wywołujemy do dyskusji? Odnośnie drzew, jaka barbarzyńska wycinka? E, Zachęcam do zapoznania się z decyzjami urzędu, który wydał zezwolenie na wycinkę tych drzew. Odnośnie z kolei terenów zielonych, to zachęcam, żeby zajrzeć do map Google. Można cofnąć się do dowolnego okresu wskaźnikiem czasu i zobaczyć, czy kiedykolwiek były tu tereny zielone przeznaczone do publicznego użytku. To teren w użytkowaniu Holdimexu od ponad trzydziestu lat. Zachęcam, żeby to zrobić, naprawdę.
Państwo się nie zgadzają.
Pan redaktor, pan e, pełnomocnik e, tutaj wskazuje na pismo z dwutysięcznego roku.
Mecenas.
Ja mam pismo z dwa tysiące siódmego roku stanowiące o tym, że e, firma Holdimex już wtedy próbowała samowolnie dokonać niwelacji tego terenu. Na to są e, pisma także w Urzędzie Miasta. E, to jest teren, drodzy Państwo, wpisany w przestrzennym planie zagospodarowania terenu jako teren krajobrazowy. A to oto źródełko tutaj stanowi punkt krytyczny, bo stanowi punkt wyjścia także stawików, które biegną przez cały teren osiedla Ptasiego, od części tej strony jedno, domków jednorodzinnych. Tam ludzie mają po prostu piękny strumyczek biegnący przez działki. Obawiamy się, że ingerencja w ten teren po prostu spowoduje zniszczenie, wyschnięcie tego źródła. Do tego nie możemy dopuścić i tutaj bardzo byśmy prosili, żeby Urząd Miasta także odniósł się do tych, do tych no tutaj zarzutów naszych.
Są z nami tu również mieszkańcy, którzy chcieli się oddać głos w tej dyskusji, także nie zgadzacie się z tym, co może tu powstać.
Panie redaktorze, panie redaktorze, jestem mieszkańcem tego osiedla e, jak z trzeciego pokolenia i muszę powiedzieć, że zarówno mój ojciec, jak i mój dziadek często rozmawiając przy stole, nazwisko Szczogiel było i gdzieś przewijało się w trakcie rozmowy.
Mhm.
Nasza dzielnica zwana osiedlem Zgrzebnioka, potocznie zwana osiedlem Ptasim, słynie z tego, że jest, słynęła do, do, tych, do tej pory z tego, że jest bardzo zieloną dzielnicą i osiedlem z niską zabudową. Niestety ostatnimi czasy no nie, gdzieś firmy upodobały sobie różne naszą dzielnicę i powoli czujemy, że jako mieszkańcy zatraca się charakter tego osiedla. Osiedle Ptasie nie bez powodu było tak nazywane, ponieważ Było tutaj dużo zieleni. Jeszcze dosłownie dwa tygodnie temu wyjeżdżając na urlop, tu było pełno drzew. Wracając z urlopu okazuje się, że przyjeżdżam, tych drzew nie ma. Co w związku z tym się wiąże, być może za chwilę już nie powinniśmy nazywać osiedla osiedlem ptasim, bo te ptaki nie będą miały gdzie mieć swoich siedlisk. I jako mieszkańcy po prostu no musimy kategorycznie tutaj...
Jest apel do strony, jest apel tutaj do samorządu, myślę przede wszystkim, tak? Bo jest taki pomysł, żeby zebrać podpisy pod zmianą planu przestrzennego zagospodarowania.
Tak, to docelowo e, będziemy e, próbowali przeprowadzić, e, no myślę, że do końca tego miesiąca, także będzie akcja, e, tutaj apel do mieszkańców, żeby nam, nas wspomogli, żeby jak najwięcej tych podpisów e, zebrać. To e, będzie inicjatywa mieszkańców dotycząca e, zmiany planu zagospodarowania terenu, żeby te tereny jednak utrzymać w takim niezmienionym e, stanie, jak w tej chwili są i żebyśmy byli pewni, że ta dzielnica będzie nadal dzielnicą o e, takiej niskiej zabudowie, o charakterze e, takim zielonym, bo taki był zamysł w ogóle powstania tej dzielnicy. Ona taka jakby e, od początku miała być, w tej chwili to się zmienia, zmienia się w tempie e, dramatycznie szybkim, ekspresowym, tak jak kolega powiedział, wyjechaliśmy rano do pracy, wróciliśmy, już właściwie e, drzew nie było.
Panie mecenasie, czy wy tego wniosku obawiacie się, ewentualnie decyzji radnych?
Szanowni Państwo, Holdimex działał, działa i będzie działał zgodnie z poszanowaniem przepisów prawa i wydanych e, decyzji. Nic, e, co dzieje się na terenie budowy, który musi być ogrodzony, bo tutaj pojawiały się głosy, że mieszkańcy nie widzą. Jak sobie Państwo wyobrażacie teren budowy, który nie byłby ogrodzony? Przecież za chwilę ktoś tam wejdzie, dzieci, zrobią sobie krzywdę i kto będzie odpowiadał za wyrządzone szkody? Więc prosiłbym też o zachowanie odrobiny logiki. A odnośnie przeznaczenia tego terenu, jest tu projektant tej inwestycji, pan Bartłomiej Lach. E, Prosiłbym, żeby umożliwić mu zabranie głosu.
Panie Bartłomieju, bardzo prosimy. Znaczy, chcielibyśmy wiedzieć, co ma tu powstać, tak? Bo ten wątek jeszcze nam się nie pojawił. Co ma tu powstać, jak to ma wyglądać?
Dzień dobry Państwu. Jestem projektantem obiektów, które to mają powstać. Jestem również mieszkańcem tej dzielnicy. I proszę Państwa, nie powstanie tu nic innego, jak to, co przewiduje miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, który został uchwalony w dwa tysiące ósmym roku. Czyli ten plan na tym terenie działa już szesnaście lat, więc nie możemy mówić, że coś dynamicznie się zmienia tutaj. Generalnie inwestycja postępuje zgodnie z prawem miejscowym. Jeżeli mamy rozmawiać o ochronie krajobrazu, to ochrona krajobrazu jest na dwóch płaszczyznach. Ustawodawstwa państwa, czyli musiałby być tu park narodowy, park, park krajobrazowy bądź jego otulina, czy inne formy prawnie chronione typu Natura dwa tysiące. Nie ma czegoś takiego na tym terenie. Jest też y, krajobraz chroniony y, prawem lokalnym. To jest miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego. I na tym planie jest zaznaczony teren wód otwartych, czyli tego oczka wodnego czy stawu, jaki tutaj jest. I ten teren y, Jest przez ten projekt uhonorowany. On zostanie zrekultywowany i oddany mieszkańcom jako urządzony teren zielony, ponieważ on w projekcie całej inwestycji jest ujęty w bilansie terenów zielonych tej inwestycji, więc proszę się nie obawiać, że to zostanie zasypane, zniszczone czy, czy zdegradowane.
Proszę się nie obawiać.
Ojej, ja się obawiam bardzo, dobrze? Ja się obawiam bardzo, bo jakby z wielu powodów, o których już wcześniej mówiłam, ale przede wszystkim, gdzie jest Urząd Miasta? Gdzie są radni? Ja dzisiaj od jednej z radnych, nie powiem nazwiska, bo nie dała mi takiego uprawnienia, usłyszałam, że w owym oczku wodnym, o którym pan mówi, znajdują się chronione płazy. Bardzo jestem ciekawa, czy to przez pana jako architekta było zdiagnozowane. Proszę sprawdzić, ja tego nie wiem, wiem tylko, że powiedziała mi to dzisiaj y, radna. Poza tym, proszę państwa, y, protestujmy, dlatego że Katowice mamy piękną pogodę, ale chyba wszyscy mamy dość trzydziestostopniowych y, upałów. Chyba wszyscy mamy dość, że w Katowicach nie można znaleźć cienia. Jest Brynów, już widzę, ja mieszkam gdzie indziej, już widzę inne dzielnice, widzę, co zrobiono z Koszutką, która, w której, na której się wychowałam, która była zielona. Gdzie są władze miasta? Jakie one, oni decyzje podejmują? I teraz jeszcze dwie rzeczy. Po pierwsze, rozmawianie z mieszkańcami. Gdzie są konsultacje społeczne? Gdzie są dyskusje? To, co panowie powiedzieli, dlaczego Urząd Miasta nie zorganizował spotkania i nie zaprezentował mieszkańcom i nie przedyskutował, jak to zrać, to jest zrobić. To jest raz. Dwa. Urząd Miasta, gdyby nie, przepraszam, kilku tu obecnych i mój nie, apel to jest mało powiedziane, bo ja robię to ostrzej, to prawdopodobnie w ogóle byśmy nie wiedzieli nic. Jak się Urząd Miasta z nami komunikuje? Ja dzisiaj miałam okazję widzieć kilku radnych, jednego z prezydentów. Napisałam es em es a do pana przewodniczącego Rady Miasta. Jest tutaj ktoś z, rad- z miasta? Nie ma nikogo.
Otrzymaliśmy komunikat.
Yy, przepraszam, mam, nie chcę mówić, gdzie mam gdzie. Ja oczekuję, że przyjdzie i stanie twarzą w twarz. Nie będą się bali. To, że ich tutaj nie ma, dla mnie jest dowodem na to, że oni się po prostu boją. A dlaczego się boją? Bo coś jest na rzeczy. Dziękuję.
Panie prezydencie, panie, panowie i panie radnych, jest apel tutaj ze strony mieszkańców o spotkanie i zorganizowanie go, żeby państwo się nie bali, twarzą w twarz powiedzieli mieszkańcom, jak to wszystko ma wyglądać. Z nami jest również pani Żaneta Rachwaniec, psycholożka. No, emocje są w takim sporze, tego się nie da ukryć, racje jednych i drugich stron.
No, emocji nie da się uniknąć. Natomiast trzeba też podkreślić, że angażowanie się, wypowiadanie się po którejś ze stron często też nie bazuje na rzetelnej opinii fakt,
Ale widzi pani, to chyba wszystkim brakowało tej rzetelnej informacji, o czym mówiła tutaj mieszkanka pani Ania, o czym też tutaj wcześniej mieszkańcy wspominali, że brakowało chyba takiego po prostu spotkania i tej rzetelnej wiedzy.
a jednocześnie jest jakaś łatwość do opowiadania się po jednej ze stron mimo braku tej informacji. W Polsce mamy takie zakorzenione przekonanie stereotypowe, że jeżeli ktoś jest bogaty, to znaczy, że ukradł, że jest złodziejem. I w sposób naturalny, tutaj padł taki argument, że pan Andrzej jest prostym człowiekiem. W naturalny sposób ludzie będą mieli tendencję do obrony stanowiska kogoś, kogo postrzegają jako prostego, podobnego do nich, ubogiego.
No i stąd nie bazują na faktach, tylko na takim emocjonalnym przekazie.
Jeszcze państwo mieszkańcy.
Nie, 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 ja chciałam tylko zdrowy rozsądek, bo każdy z nas ma oczy, każdy z nas tutaj żyje. Nie chodzi, droga pani, o to opowiadanie się i, i sądy nad bogatymi i tak dalej. Chodzi o zwykły rozsądek i ważność społeczną danych inwestycji.
I tu musimy postawić kropkę, szanowni państwo, i pewnie do tego sporu jeszcze będziemy wracać na antenie T V P trzy Katowice. To był program Misja Interwencja. Bardzo pięknie państwu dziękuję za dzisiaj.
Dwie ważne rzeczy chciałem jeszcze podkreślić tutaj. W nawiązaniu.